Od pewnego czasu mam wrażenie, że jak coś komuś nie wychodzi, to wszystkiemu jest winny przewodniczący Rady Miejskiej. Znaczy mówię tu o radnych oczywiście, to tak. Ja wiem, ja już się przyzwyczaiłem po tych kilkunastu latach, no dziesięciu niech będzie, pełnienia tej funkcji, że przewodniczący to jest piorunochron. Natomiast no, chciałem, żeby to było raz na, na zawsze wyjaśnione, że ja staram się reprezentować godnie Radę Miejską, wszystkich radnych bez względu na przynależność partyjną, nie, nie przypinam nikomu łatki, ani też nie jestem tarczą obronną pana burmistrza, bo radny ma swoją funkcję do wykonania i ja tą funkcję staram się godnie i uczciwie wykonywać. Natomiast nie pozwolę sobie, żeby po prostu ktoś swoimi, swoje niepowodzenia próbował moją osobą sobie szafować i zasłaniać. To tyle, no tak jak powiedziałem, jak małe dziecko, jak mu nie wyjdzie w przedszkolu, to tupie nogą, natomiast radnemu jak coś nie wyjdzie, to wtedy wszystkiemu winny jest przewodniczący Rady Miejskiej. O, mówimy tu o ubezwłasnowolnianiu Rady Miejskiej i tak dalej, także to, to było jakby odniesienie się do, do całokształtu wy, ostatnich wypowiedzi, które się pojawiały gdzieś tam na różnych, w różnych mediach. No.
Kogo?
Dwóch radnych, którzy zapowiedzieli swój udział na burmistrza, także myślę, że to jest jasne i oczywiste. Także.
W sensie radnego Bortniczuka i Kamińskiego?
No tak. No dzisiaj, dzisiaj mieliśmy wypowiedź pana radnego Kamińskiego też mniej więcej w tym stylu, że tu radni nie, nic nie mogą i tak dalej, kiedy zaproponowałem współpracę na poprzedniej współpracy. No ta współpraca jest, tylko kiedy zaproponowałem, że możemy się zawsze spotkać i porozmawiać, bo ja nie mam ani czasu, ani ochoty dowiadywania się z, o pomysłach pana radnego z internetu, to przecież powiedział, że to nie o to chodzi. No bo to nie o to chodzi, no chodzi o to, żeby gonić króliczka, a nie łapać tego króliczka. No to.